W kolejnym zadaniu zajmujemy się obliczeniami związanymi z ustalaniem się stanu równowagi. Dane początkowe to liczby moli reagentów oraz wartość stałej równowagi w temperaturze osiemset kelwinów. Ponieważ liczba moli substancji po obu stronach równania jest taka sama, tu mamy dwa mole i tu mamy dwa mole, możemy operować liczbami moli zamiast stężeń. Zaczynamy więc od utworzenia tabeli, jak zwykle w zadaniach tego typu. Wpisujemy początkowe liczby moli substratów. O produktach nic nie wspomniano, więc zakładamy, że na początku ich nie było. Podczas ustalania się stanu równowagi reaguje ilość oznaczona jako x, co oznacza, że zmiana liczby moli wynosi właśnie x. Współczynniki stechiometryczne reakcji wynoszą jeden do jednego do jednego do jednego, więc każda substancja zmienia się o tę samą wartość x. W przypadku substratów ich liczby moli maleją o x, w przypadku produktów liczby moli rosną o x. Po uwzględnieniu tych zmian w stanie równowagi otrzymujemy nowe wartości liczby moli. Możemy teraz podstawić je do wyrażenia na stałą równowagi i otrzymujemy w ten sposób równanie kwadratowe. Rozwiązujemy je i otrzymujemy dwa rozwiązania. Pierwsze z otrzymanych rozwiązań nie ma sensu fizycznego, ponieważ liczba moli nie może być ujemna. A zatem nasz x wynosi w przybliżeniu dwa przecinek dwadzieścia pięć i to jest rozwiązanie. Podstawiamy teraz do równowagowych liczb moli i możemy już policzyć stosunek liczb moli, o który pytają w zadaniu. I gotowe. Do zobaczenia w następnym zadaniu.